Przecieków, jeśli chodzi o serię Ninjago, jest naprawdę cała masa, niestety także tych fałszywych, a w ostatnim czasie było tego naprawdę bardzo dużo i jeszcze więcej osób się na to nabrało i w sumie ciągle się nabiera, więc dzisiaj sobie o tym pogadamy, bo czemu by nie? Lubię gadać. Jak jestem sam, to na przykład gadam do klocków.
I ona tam szła. Już była przy tej kawiarni i on tam czekał z kwiatkami i pojawiła się Makima.
Do książek i magazynów rzeczywiście często trafiają naprawdę niezłe minifigurki. To prawda. Jednakże jeśli ktoś myśli, że znajdzie się tam także pierwszy mistrz Spinjitzu, no to źle myśli, bo tak się nigdy nie stanie. Już nawet pominę fakt, że w przypadku tego fejku są to wycięte postacie z zestawów. Jakby dosłownie to są ich rendery, jakie znajdują się w zestawach, gdzie mamy te minifigurki. Ale już nawet pomijając tą kwestię, no to tak jak wspominałem, są to przynajmniej pierwszy mistrz Spinjitzu, figurka rocznicowa na 15-lecie. Taka giga mega ekskluzywna z mega ekskluzywnego setu, który nawet nie jest w szerokiej dystrybucji. Jakby nie przeceniajmy możliwości magazynów, coś takiego zwyczajnie nigdy tam nie trafi. Zwykłe figurki Legacy owszem, z rocznicowych wątpię, że jakakolwiek się tam znajdzie. Szczerze jest to mega mało prawdopodobne, nie mówiąc już o figurkach takiego kalibru jak właśnie te ze Starego Miasta. Co jak co, ale trochę rozsądku trzeba jednak zachować. Dalej mamy taki oto polibag, który wygląda spoko, ale tylko na pierwszy rzut oka, bo jak się przyjrzymy dokładniej, no to po pierwsze budowla wygląda jak wyjęta z jakiegoś zestawu Frozen i nie zdziwiłbym się, gdyby na jego podstawie było to tworzone. Po drugie, ilość elementów się nie zgadza, jest ich na pewno więcej niż 25. Po trzecie, numer katalogowy się nie zgadza. Letnie polibagi z Ninjago pojawiają się co 25 numerów, jak sobie to ostatnio sprawdzałem, i letni na 2026 rok będzie miał numer 307 25. Ten z Arinem i Dragonem miał równe 307 i 2,0, ten z Kolem tam i bodajże Wilczym Wojownikiem miał 306,75, z Raptonem miał 50, także co 25 numerów się pojawiają i zwyczajnie mówiąc jest to niezgodne z tym, co rzeczywiście się pojawi. Dostaliśmy też rzekome przecieki takich oto dwóch minifigurek na lato, nowych potworów żywiołów od ognia i lodu. I niby wszystko się zgadza, nawet mają te medaliony, jakie mają potwory żywiołów i lojaliści, ale uwaga, uwaga, nie zgadniecie, po raz kolejny jest to fake wygenerowany przez sztuczną inteligencję. No kto by się spodziewał? Jakby Teraz to jest tak rozbudowane, że potrafi nawet odwzorować całkiem nieźle wyglądający screen z serialu, na który ja osobiście pierwszy raz jak zobaczyłem, nabrałem się. Naprawdę, jak zobaczyłem to pierwszy raz, myślałem, że jest prawdziwe. Dość szybko na szczęście okazało się, że nie jest. Także uważajcie, kochani, na to, co widzicie w internecie, bo takich śmieszków jest teraz naprawdę dużo i fałszywych przecieków będzie jeszcze więcej, szczególnie im bliżej do nowych zestawów czy odcinków, także trzeba uważać i wszystko dokładnie weryfikować. Tymczasem ja dziękuję pięknie, hej!